Wiadomość od Boga pilna dla Ciebie dzisiaj. Drogi synu, droga córko, jeśli kliknąłeś w ten film, poczuj się teraz błogosławiony. Bóg ma niezwykłą wiadomość dla Ciebie dzisiaj, która powstrzymuje Cię od postępu w Twoim życiu. Po tej rzadkiej i błogosławionej rewelacji nasz Ojciec otworzy wszystkie drzwi, które muszą zostać otwarte. I również, mój synu, zamknie wszystkie, które od długiego czasu blokowały Twoje życie. Nie ignoruj naszego Ojca i słuchaj do końca. Ukochane dziecko, przygotuj swoje serce i umysł na otrzymanie czegoś niezwykłego. To będzie wyjątkowe i nigdy wcześniej tego nie widziałeś w żadnym innym filmie. Kiedy zostanie Ci objawione to błogosławieństwo, zachowaj tajemnicę i zawsze, gdy usłyszysz, otrzymaj tę łaskę lub słowo, które poczujesz, że jest skierowane do Ciebie, natychmiast skomentuj: Boże, przyjmuję błogosławieństwo od Ciebie. Dzisiaj jest dzień, w którym wychodzisz z trudności finansowych i wchodzisz w nową fazę obfitości. Dziecko, jeśli ten film pojawił się dla Ciebie, oznacza to, że jesteś jednym z nielicznych wybranych do otrzymania tego wielkiego błogosławieństwa od Ojca. Ukochane dziecko, wiem, że życie może być trudne. Czasami wydaje się, że walczymy z falą problemów, która nigdy się nie kończy. Rachunki do zapłacenia, narastające długi, obawa, że nie starczy na podstawowe potrzeby. Ale jestem tu, aby Ci powiedzieć, że Bóg nie chce tego dla Ciebie. On nie chce, abyś żył w niedostatku, zmartwiony i zaniepokojony. On ma plany dobrobytu, a nie nieszczęścia, aby dać Ci przyszłość i nadzieję. Napisz w komentarzu: jestem gotowy, aby wyjść z długów i żyć w dobrobycie, ponieważ Bóg jest po mojej stronie. Błogosławione dziecko, chcę, abyś wyobraził sobie wszystkie swoje długi, wszystkie swoje troski finansowe, rozpływające się jak dym. Wyobraź to sobie teraz w swoim umyśle, zobacz, jak wszystkie te ciężary znikają w powietrzu, poczuj lekkość i wolność, które cię ogarniają. Tak jest, Bóg działa na twoją korzyść. Nasz Bóg jest Bogiem cudów i spełnionych obietnic. On nie stworzył cię, abyś żył w niedostatku, ale abyś żył w obfitości. On wybrał cię, abyś był głową, a nie ogonem, abyś był ponad, a nie poniżej. Więc podnieś głowę, miej wiarę i uwierz, że najlepsze od Boga jest jeszcze przed tobą.
Widzę drzwi otwierające się dla Ciebie, okazje pojawiające się znikąd, ludzi używanych przez Boga, aby Cię błogosławić. Dobrobyt nadchodzi, bracie, siostro. Wszystko, co wydawało się niemożliwe, staje się możliwe, bo dla Boga nie ma nic niemożliwego. On jest właścicielem całego złota i srebra i chce się tym z Tobą podzielić. Deklaruję w imię Jezusa, że od dzisiaj będziesz żył w nowej rzeczywistości, w rzeczywistości błogosławieństw, zaopatrzenia i obfitości. Deklaruję, że każdy dług zostanie spłacony, każda potrzeba zostanie zaspokojona i będziesz miał więcej niż wystarczająco na wszystkie swoje potrzeby. Do końca tego filmu otrzymasz wielkie objawienie na temat tego, co ma się wydarzyć w Twoim domu. Drogi synu, chcę, abyś teraz wyobraził sobie potężną rękę Boga nad swoim życiem. Wyobraź sobie, jak On porusza każdą część, otwiera każde drzwi, usuwa każdą przeszkodę z Twojej drogi. Poczuj obecność Pana otaczającą Cię, prowadzącą, wzmacniającą. Nic nie może powstrzymać tego, co Bóg dla Ciebie przygotował. Jego wola jest dobra, doskonała i przyjemna. W Księdze Powtórzonego Prawa dwadzieścia osiem, dwanaście Słowo Boże mówi: Pan otworzy dla Ciebie swoje niebo, swoje bogate skarby, by zesłać deszcz na Twoją ziemię w odpowiednim czasie i pobłogosławić wszelką pracę Twoich rąk. Będziesz pożyczał wielu narodom, ale sam nie będziesz musiał pożyczać od nikogo. Kropka. To oznacza, że Bóg już nakreślił wspaniały plan dla Twojego życia, plan dobrobytu, pokoju i spełnienia. I dzisiaj dostrajasz się do tego planu. Wierzysz, mój bracie? Napisz: wierzę i ufam planom Ojca. Czuję w swoim sercu, że Bóg przygotowuje wielki przełom w Twoim życiu, prowadzi Cię na nowy poziom wiary, zaufania i obfitości. To, co było zablokowane, teraz jest uwolnione w imię Jezusa. Twoje finanse, zdrowie, relacje, wszystko dostrają się do woli Bożej. Przyjmij to słowo. Pomódlmy się teraz razem. Chcę połączyć swoją wiarę z Twoją i ogłosić obietnice Boże nad Twoim życiem.
Panie Boże Wszechmogący, chwalimy Cię i dziękujemy Ci za ten moment. Dziękujemy, że tak bardzo nas kochasz i masz wspaniałe plany dla naszego życia. Ojcze, stawiam przed Tobą każdego z moich braci i sióstr i ogłaszam, że od teraz dostrajają się do Twojej boskiej woli. Panie, nic nie może powstrzymać manifestacji Twojej obfitości nad nimi. Otwórz drzwi, Panie, złam kajdany, przynieś zaopatrzenie, uzdrowienie, pokój, aby mogli żyć w pełni Twoich planów. W imię Jezusa modlimy się i dziękujemy. Amen. Dziś chcę porozmawiać o czymś, z czym wszyscy się mierzymy. W pewnym momencie życia pojawia się troska, tak, te bezsenne noce, ten ucisk w piersi, ta niekończąca się niepokój. Ale Bóg wysłał mnie tutaj, aby przypomnieć Ci o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie martw się o to, co jest poza Twoją kontrolą. Jezus nauczył nas o tym w Mateuszu godzina szósta trzydzieści cztery, dlatego nie martwcie się o jutro, bo jutro zatroszczy się o samo siebie. Każdy dzień ma dość własnych trosk. Kropka. Tak, bracie i sióstro, każdy dzień ma swoje wyzwania, ale Bóg ma wszystko pod kontrolą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że wiele z rzeczy, które nas martwią, jest poza naszą kontrolą? Prawda jest taka, że nie możemy zmienić przeszłości i nie możemy przewidzieć przyszłości. Wyobraź sobie teraz wszystkie te troski, które cię niepokoją. Może to być opłacanie rachunków, problemy w pracy, kwestie rodzinne lub zdrowotne. Teraz wyobraź sobie, że oddajesz te wszystkie troski w ręce Boga. Spójrz, jak On zajmuje się każdą z nich, jedna po drugiej. Poczuj spokój, wiedząc, że nie jesteś sam, że Stwórca Wszechświata opiekuje się Tobą. Odbierz ten spokój, tę troskliwą opiekę naszego Ojca. Bądź czujny na wiadomości, bo Bóg działa po cichu, przygotowując dla Ciebie drogę. Drzwi możliwości otwierają się właśnie teraz. Bądź gotowy na kroki wiary. Bóg chce, abyś wiedział, że tak jak objawił tę tajemnicę, jest jeszcze wiele więcej do objawienia w Twoim życiu. Drogi synu i droga córko błogosławieni, zwróćcie uwagę, Na to, co wam powiem. W każdej chwili wasze konto bankowe może zostać pobłogosławione niesamowitą kwotą, na przykład jednym milionem dolarów. Tak, dobrze usłyszeliście, jeden milionem dolarów. To jest moc wiary i boskiego objawienia. Przyjmijcie ten dar, Bóg jest potężny i jest w stanie uczynić nieskończenie więcej niż to, o co prosimy lub myślimy. On chce was pobłogosławić w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażaliście. Ale do tego potrzebna jest wiara. Wiara przenosi góry, otwiera drzwi i przywołuje do istnienia to, czego jeszcze nie ma. Synu, wyobraź sobie, że otrzymujesz telefon, który zmieni twoje życie na zawsze. Ten telefon może przynieść niesamowitą okazję do pracy, niespodziewane dziedzictwo, a nawet nagrodę, której nigdy nie spodziewałeś się wygrać. Ten telefon może zadzwonić w każdej chwili, ponieważ Bóg zawsze działa na naszą korzyść. On ustawia ludzi, okazje i zasoby, aby we właściwym czasie wszystko idealnie się ułożyło. Kiedy ten moment nadejdzie, pamiętaj, aby z całego serca podziękować Bogu. Wdzięczność to potężny klucz, który otwiera jeszcze większe drzwi. Kiedy jesteśmy wdzięczni, uznajemy dobroć Boga w naszym życiu i pozwalamy Mu działać w sposób wspaniały. Pamiętajcie, kochani, nasza wiara jest naszym największym aktywem. Wierzcie w obietnicę Boga i odważnie deklarujcie: przyjmuję błogosławieństwa finansowe od Boga w tej chwili. Z otwartym sercem prosimy o Waszą pomoc w szerzeniu i rozpowszechnianiu Słowa Bożego wśród innych ludzi. Podzielcie się tym ze wszystkimi na swoim WhatsAppie. Teraz jest to ważne, ponieważ Bóg wzywa Was do działania i przekształcenia czyjegoś życia teraz, blisko Was. Ta osoba potrzebuje dziś tego słowa. Ważne jest, aby ewangelizować. Poproście również, aby wysłała ten filmik do wszystkich, których kocha, ponieważ z tego filmu wyjdzie wiele błogosławieństw. Wy, którzy cierpicie na depresję, słuchajcie uważnie, depresja nie należy już do was. Bóg przynosi uzdrowienie dla waszego umysłu i serca, wypełnia was radością, która może pochodzić tylko od Niego.
Smutek, zniechęcenie i pustka są zastępowane radością Pana. Poczujcie tę radość ogarniającą was teraz. Bóg odnawia was, przywraca was. A wy, którzy walczycie z lękiem, wiedzcie, że Bóg daje wam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Wszelkie zmartwienia, lęki i niepokoje są wyrywane z korzeniami. Przyjmij to błogosławieństwo, Bóg przynosi głęboki spokój twojej duszy. Poczuj ten pokój, przenikający twoje jestestwo, uspokajający twoje myśli, przynoszący ukojenie twojemu sercu. Bóg ma wszystko pod kontrolą, możesz odpocząć w Nim, być może masz do czynienia z innymi dolegliwościami fizycznymi. Bóg działa swoją uzdrawiającą mocą właśnie teraz. Połóż rękę na części ciała, która potrzebuje uzdrowienia i głośno powiedz: w imię Jezusa jestem uzdrawiany. Przyjmij to uzdrowienie z wiarą. Bóg jest wierny i działa w Twoim życiu właśnie teraz. Nic nie jest dla Niego niemożliwe, On jest taki sam wczoraj, dziś i na wieki. Jeśli uzdrowił w przeszłości, uzdrawia i teraz, zawsze. Nie tylko choroby są uzdrawiane, ale wszelkie zło i zazdrość skierowane przeciwko Tobie są odpychane w imię Jezusa. Bóg jest naszym obrońcą, naszą tarczą, On chroni nas przed wszelkim złem. Psalm dziewięćdziesiąt jeden, wers siedem mówi: Tysiąc padnie u Twego boku i dziesięć tysięcy po Twojej prawicy, ale Ty nie zostaniesz dotknięty. Wierz w to, żadna broń skierowana przeciwko Tobie nie odniesie sukcesu. Bóg otacza Cię swoją ochroną. Pomódlmy się teraz razem, ogłaszając to uzdrowienie i uwolnienie nad Twoim życiem. Panie Boże, Wszechmogący Ojcze, chwalimy Cię i dziękujemy za Twoją miłość i moc. Dziękujemy, że wysłałeś swojego Syna Jezusa, aby przynieść nam uzdrowienie i uwolnienie. Ojcze, stawiam przed Tobą każdego z moich braci i sióstr, którzy słuchają tej wiadomości. Ogłaszam, że wszelka choroba, depresja i niepokój są teraz uzdrawiane w imię Jezusa. Wszelkie zło, wszelka zazdrość są odpychane i niszczone. Panie, wylej swoje pokój, radość, uzdrowienie na każdego z nich. Ufamy Tobie, Panie, i przyjmujemy Twoje uzdrowienie i uwolnienie w imię Jezusa. Amen.
Moi drodzy bracia i siostry, poczujcie to uzdrowienie, ten pokój, tę radość przenikającą was teraz. Bóg dokonuje nowego dzieła w twoim życiu, odnawia cię, wzmacnia i wyzwala. Trzymajcie się wiary, ufajcie Panu i zobaczcie, jak Jego obietnice się spełniają. Z wiarą ogłaszajcie w komentarzach: jestem uzdrowiony i uwolniony. Bóg mnie odnawia. Amen. W Księdze Kapłańskiej dwadzieścia sześć, wersy trzy i cztery, Bóg mówi: jeśli będziecie postępować zgodnie z moimi przepisami i przestrzegać moich przykazań oraz wcielać je w życie, ja dam wam deszcz w odpowiednim czasie, a ziemia łajdę swoje plony, a drzewa na polu wydadzą swoje owoce. To jest dobrobyt, moje dziecko, to obfitość, to widzieć, jak owoce naszej pracy się mnożą dzięki rękom Boga. Ale aby otrzymać te obietnice, musimy przestrzegać Bożych dekretów i być posłuszni Jego przykazaniom. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to życie zgodne ze Słowem Bożym, czynienie tego, co jest właściwe, kochanie bliźniego, bycie wiernym, uczciwym i sprawiedliwym we wszystkich naszych działaniach. Bóg daje nam jasne wskazówki w swoim Słowie, jak prowadzić życie, które Mu się podoba i które przyniesie nam błogosławieństwa. Przyjmij tę prawdę. Chcę, abyś teraz pomyślał o obszarach swojego życia, gdzie potrzebujesz Bożego deszczu, gdzie chcesz widzieć wzrastające zbiory, gdzie pragniesz widzieć obfite owoce. Bóg jest w stanie błogosławić każdą z tych dziedzin w niezwykły sposób, jeśli będziemy gotowi podążać Jego drogami. Zróbmy teraz ćwiczenie wiary. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie Boży deszcz spadający na Twoje życie. Zobacz przychodzącą opatrzność, zobacz kwitnącą obfitość, zobacz, jak owoce Twojej pracy się mnożą, poczuj radość z wypełniania się Bożych obietnic w Twoim życiu. Chodźcie więc i spór ze mną toczcie, mówi Pan. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, staną się białe jak śnieg, choćby były czerwone jak karmazyn, staną się jak biała wełna. Izajasza godzina pierwsza osiemnaście. Bóg wzywa nas, abyśmy zbliżyli się do Niego, abyśmy prowadzili z Nim szczery i otwarty dialog. On zaprasza nas, abyśmy przynieśli Mu nasze błędy, grzechy i upadki, z pewnością, że On jest gotów nam przebaczyć i nas przemienić. Drogi synu, zostaw bardzo pozytywny komentarz, jeśli podobało Ci się dzisiaj słuchanie Słowa Bożego dotyczącego Twojego życia. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.
Bądź częścią tej społeczności, która rośnie z każdym dniem. Aktywuj także dzwonek powiadomień, aby nie przegapić nowych filmów z przesłaniami od Boga na Twoje życie. Niech Bóg błogosławi Twoje życie dzisiaj i zawsze.